Cześć na moim kanale PatrixOn Playz. Dzisiaj nagrywam dla was odcinek poradnik tutorial jak wbić dwudziesty piąty rank bardzo łatwo. To już będzie fajny pomoc, fajna bardzo dla dobrych graczy i dla słabych. Jeśli jesteście dobrymi, no to też wam powiem. Jeśli jesteście słabymi, też wam powiem. Dla słabiaków i dla dobrych. Więc takie intro. Idę już do Brawla, jak widzicie. Na tym koncie, chociaż już nie muszę wam nic pokazywać. Więc patrzcie, to będzie nasze intro, jakby co. Bo to mamy siedemset piętnaście pucharków na Stu. To jest mój Stu oczywiście, pierwsza moc. No i powiem dla, pierwsza dla tych dobrych graczy. Dla dobrych graczy. Jeśli jesteście dobrymi, na przykład tak jak ja, jesteście hardkorami, jeśli wam dobrze się gra, macie powyżej dwudziestu pięciu tysięcy pucharków, dwadzieścia tysięcy. Jeśli ktoś nie umie jeszcze wbijać, jak ma, a jak ma dwadzieścia tysięcy pucharków, no to coś wam powiem do was. Dobra, dobrze. No i tak się składa. Jeśli chcecie być pewni, że jesteście dobrymi graczami i na pewno jakoś dacie radę wbić, no to musicie mieć co najmniej jeden star power albo jeden gadżet. Chyba że to są słabe jakiś jeden gadżet albo star power, to radzę wam, jeśli to postać dwa gadżety, to użyć lepszego. Na przykład powiem wam, jeśli lubicie wbijać szelkę. Bo ja mam sam szelkę, czekajcie, no to, to moje konto. Jak widzieliście, to szelka na innych odcinkach. Tak, dwudziesty szósty rank to miałem mój rekord wszystkich postaci, osiemset dwadzieścia cztery puchy. I co wam radzić? Lepiej to oglądnijcie, bo to będzie dobry tutorial dla ludzi innych, którzy mnie nie subskrybują. To i tak wam pokazuję. Te gadżety. Jeśli macie tego, to źle robicie. Myślę, że ten będzie wam dobry w obronie. Ten gadżet jest też trochę pomocny, ale drugi to myślę robi brudną robotę. Ja też go używam i no wychodzi mi bardzo dobrze.
Moje panienka.
Więc ja zrobię przerwę i zaraz może pójdziemy do Colette, bo tam też jest dobra postać w sumie. Więc zrobię pauzę i zaraz do was wbijam.
Jak ja mam coś powiedzieć jeszcze, widzowie, bo zrobiłem na chwilę pauzę. Jeśli jakiś Star Power. Obojętnie jaki, ale mi się wydaje, że bardziej się przyda plaster. Chociaż kiedyś jeszcze lepszy był plaster w sumie. No i teraz przejdźmy do Colette. Pokażę na tym koncie, bo nie będę wychodził wcale. Więc tak powiem. Koletowa. Byle jaki skin. Widocznie tylko czy lubicie wbijać. Gadżet zostanie. A jeśli tu o jaki Star Power chodzi, no to te są dwa dobre. Ale myślę, że ten może wam coś dodać. Więc tutaj mówię obojętnie jaki w sumie. Do kogo tu można jeszcze przejść, widzowie? Do Surge'a. Surge. Myślę, że ten był, będzie lepszym Star Powerem. Chociaż ten ja używam na początek, bo ja dwudziesty piąty rank. Ale jeszcze go miałam, ale mi się wydaje, że lepszy będzie. Takie same trzy ataki, jakie tego był. Więc tak. Kogo tu jeszcze mam poradzić? Barley. Raczej może jednak nie. To Barleya by wbił. To nie jest taki luzak. Ból. Ból też dla was się przydaje. To ludzie wiedzą, co dobrze robić. A ja myślę, że gadżet to obojętnie. A Star Power? To myślę. Twardziel pewnie. Raczej twardziela bym nie wiem, czy wybrał. Czekajcie, Berserker. No nie wiem, Berserker albo twardziel. To pewnie, nie wiem, bardziej bym twardziela może i wybrał. Mm. Jeśli pomoc Stu dla dobrych graczy, no to ja sam wiem, co robię. Pierwsza moc, więc wam to nic nie uzyskam, bo ja tu... Jeśli chodzi o Stu, ja mam na pierwszej mocy i dobrze sobie radzę. Stu to jest czasami mega O P postać. I polecę wam za teraz mapy na wbijanie postaci. Kiedyś był The Executon albo takie te mapy, nie wiem, czy ktoś z was pamięta. Te stare, pierwsze na solo, co da, na pucharki, co jeszcze nie były wycofane, no to ja tam używałam na dwudziesty szósty rank. Teraz wam pokażę, jeśli chodzi o solówę. Pokażę wam trzy mapy, jakie łatwo wbijać. Potok czaszek to numer jeden. W sumie tu jest dużo power cubesów, można trochę tego ogarnąć. Druga, hmm, przeglądnijmy tu. Zbuca, tu Azja. Hmm. To jest raczej taka typowa. Burzowe równiny. Burzowe równiny może bym też wam polecił. A jeśli są trzy, no to jeszcze jeden wam dam na takie o.
Hmm. Które wam mogę dać? The Galaxy jest jeden na zapi. The Galaxy może być. Albo zapomniany wodospad. Bo można się później uchronić najwyżej. Tylko tako. To może być wasza inna, ale myślę, że i tak lepiej by się radził na ciemnoty ten The Galaxy. Teraz jeśli chodzi o napad, bo dużo ludzi wbija na napad, no to czekajcie, zauważę na tę mapę i wam powiem, co jest najlepsze w sumie. Hmm, kostnica. To teraz ta była w sumie. Muszę przejrzeć się na te mapy. Zwrot. Zwrot by był wam dobry w sumie. Bo zwrota patrzyłem i w sumie tu jest tak trochę O P w sumie, jak gracze tu nie wchodzą wam. Ale to też dobrze dla przeciwników jest. Jeśli chodzi o takie co lodowate. Do obrony może dla was się przydać bardziej z tych dwóch Central Traffic. Jeśli chodzi o nagrodę, to wybiorę wam tylko jedną mapę. Przeskok. Przeskok jest trochę taki dobry w sumie, ale tu nic nie mam co do wybrania. Jeśli tu Super Stadion jest mega O P mapka. Zadyma. Więc to możemy wybrać. Plażowy futbol. Mecz ogrodowy, to czekajcie. Tak, może wam też trochę pomóc w sumie. I jeśli mam nie patrzeć, to ocenimy mapki na oblężenie jeszcze. Tu wam nie wybiorę, bo tu mniejsze trochę. Na dziesięć subskrypcji wam pokażę resztę więcej rzeczy. No, to tylko tyle. I gorąca strefa. Mm. No, można tutaj wbijać, bo to mega O P prosta mapka. Bo tu tylko wystarczy przyjść tu, nic takiego wielkiego. Jeśli chodzi o drugą mapkę, to równoległa gra. No nie patrzyłem w sumie. Równoległa gra, jak najbardziej. Można tu się przedostać przez zawodnika, wystarczy tylko wam wybrać Ambera, jeśli lubicie Ambera wbijać. I mega O P, podam trzy postacie, które łatwo będzie wam wbijać. Amberka jest mega O P właśnie.
Kogo mogę wam jeszcze podać? Leon ze Star Powerem. Leon ze Star Powerem raczej niewidzialne leczenie. Ale to no powiem, że postać, którą łatwo dużo osób wbijają na początek, to jest Szelka, jeśli chce tak trenować dla graczy. I co ja powiem? Jeśli nie macie sposobów tylko wbijania, czasami dużo, czasami dużo ludzi zaczyna wbijać. Ostatnio coś patrzyłem w topce i mo- z moich ludzi, kolegów Tika, no to jeśli wam chodzi, no to lepiej wybrać ten nowy gadżet do Tika, ostatnia szarża. No jeśli chodzi o Star Power, no to automatyczne przeładowanie. Chociaż Tika nie użyłem, ale myślę, że to będzie wam do pomocy istotne. Jeśli chodzi o El Primo, on jest dobry, więc wiem, co użyć. Jeśli chcecie na obronę, dużo się obraniacie, a jest wam ciężko na dużych pucharkach, no to najlepiej, żeby wrzucić gracza, no to można mieć tego. Ten też by się przydał, więc tu nie mam do wyboru w gadżetach, ale jeśli chodzi mi o Star Power, to chyba El Fuego. I wbijajcie do mojego klubu, przyjmuję czterysta, cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt pucharków. Chociaż to jest cztery tysiące, ale to o to chodzi o Trophy Roada. Bo dzisiaj zwiększyłem sobie jeszcze na więcej w sumie. Spoko. Do zakończenia naszego tutoriala, co jeszcze wam powiem? Hmm. Coś. Dobra. Pisałem. Możecie i coś, bo ja nie będę chyba teraz grał w sumie. Do klubu. Oki, czwarty gracz. Daję sobie te członka. Że jest zaawansowanym. Niestety członka.
Stczunka daję dla każdego teraz. Chyba. Dobra. Przedstawię się wam. Piszę może po odcinku w sumie. Dobra. Dalszy tutorial. Jeśli macie mapki i macie fajne, no, zbiory klejnotów, to w sumie szalone wagoniki mogą się nadać. Więc tak. Więc teraz przechodzimy do Colta. Więc jeśli chodzi o Colta, gadżet to o byle jaki, bo oni są we dwóch dobre. A jeśli chodzi o Star Power, no to niezłe buty. I tyle wam dzisiaj powiem na odcinek. I teraz kończę. Jeśli odcinek się spodobał, dajcie i kończymy. Bajo, jajo. Yo.